Cześć. Mała aktualizacja z trasy. Mamy awarię kampera. Już wiemy co. Popsuła nam się pompa wody. Zatarło się łożysko. Wycieka płyn przez otwór kontrolny. Pokażę, jak to wygląda. Cieknie nam tutaj z tego otworku w pompie wody. Pompa wody zamówiona na Allegro, bo u mechaników na dziś nie będzie, a na Allegro dojdzie mi też na jutro za 109 zł. Oryginał z Febi. Także jutro jedziemy tutaj do kolegi na podwórko i będziemy wymieniać samemu, bo panowie mechanicy mają terminy 3 tygodnie. Także będziemy zrzucać chłodnicę, dostaniemy się do wiatraka, odkręcimy wiatrak razem z wiskozą. No i tu parę śrubek, wyjdzie cała pompa wody. Także jutro dodam filmik z naprawy, także niestety awaria. Stoimy przy skateparku we Wschowie. Tutaj spędziliśmy nockę, nie chciałem już wczoraj nigdzie jeździć, także na kemping mamy 30 km, ale wolę pojechać, jak będzie już naprawiona, także hejka.